Czy można na jednym tankowaniu przejechać dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy kilometry? No jak się okazuje, można, moi drodzy, bo takiego wyczynu dokonał Miko Marczyk. No tutaj polski kierowca rajdowy, który, jak czytam sobie, przejechał na jednym tankowaniu Skodą Superb dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy kilometry. sześćdziesiąt sześć litrów ma zbiornik paliwa, także średnie spalanie wyszło mu dwa przecinek trzy litra na sto kilometrów. Także no, auto z dwulitrowym silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni. Ciekawe, ciekawe powiem wam, bo jak się okazuje, producent podaje, że deklarowany przez producenta zasięg Skody Superb to około dziewięćset trzydzieści kilometrów, tak? A tutaj udało się przejechać dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy kilometry, co stanowi, tak jak mówiłem już, dwa przecinek trzy litra na sto kilometrów. No i ciekawy jestem, czy zapisze się w księdze rekordów Guinnessa. Co wy o tym